Witam wszystkich bardzo serdecznie w misji historycznej w grze War Thunder. No leć do góry, leć mój samolocie. Na czym polegają misje historyczne? Oj kurde, jeden koleś się już rozbił. No na pewno nie na tym, żeby się rozbijał. sto sześćdziesiąt punktów dostałem tego, <laughs> punktów doświadczenia za w ogóle wzbicie się w powietrze. Misje historyczne są to po prostu misje na podstawie jakichś tam zdarzeń historycznych, ale nie, nie gra się w nie tak jak w zwykłe misje. Nie mamy wielu samolotów. Mamy jeden samolot, chyba, chyba w tej misji są dwa samoloty. Czyli jeszcze raz będę mógł startować, bo jeśli ten, jeśli mnie roz, rozwalą. Patrzcie, tu jest nas, jest nas bardzo mało, bo tu za dużo osób nie ma. Chwila, zobaczmy. Raz, dwa, o fuck, do góry są, żeby się nie rozbił. Zobaczmy, jeden przed nami, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ośmiu nas jest. Przeciwników pewnie też coś koło tego, no może trochę więcej, nie wiem gdzie się moi koledzy podzieli, ale gdzieś się yy, rozwalili. Trochę mi brakuje tego, żebym wiedział co, o co w tej misji chodzi. Może objective? Nie. Widzę jakieś punkty do przejęcia. Co to w ogóle jest za mapa? Operacja Chao Chin Go. Trochę po jakimś takim chińsku brzmi. Ale tu z ruskimi jesteśmy, więc może walczymy z jakąś Japonią albo nie wiem, z Chinami czy z czymś. Nie pamiętam, po której stronie byli Chińczycy. Chociaż to komuniści w sumie, ale może po wojnie się stali. Nie znam się aż tak bardzo na historii. Dobra. Lecimy do przodu. No i te misje właśnie, jeden ból, który w nich jest, to to, że strasznie długo się leci. No masakra po prostu. Patrzcie, działo przeciwlotnicze trzydzieści dwa kilometry, a tu co? Nie wiem, tam jest coś chyba do przejęcia, tak? Aha, artylerię trzeba rozwalić, jakieś te, tego typu rzeczy. Zobaczcie, czternaście kilometrów przed nami, no masakra. Aj, za często mówię masakra, ale to jest masakra naprawdę. Jak siedem. Też taki koleś ma takiego samego jak ja, tylko pewnie nie z takim pięknym malowaniem. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Wszyscy mają pełne gadki już w Qingchuanowie. Jak to się nazywało? W Chanchingou już wszyscy mają pełne gacie. A może to rzeka jest Chanchingou? Kto to wie, niech ktoś napisze w komentarzach, jeśli ma większą wiedzę na ten temat. Albo niech wygoogluje. Można wygooglować zawsze i dać info. Patrzcie, tutaj miejsce na czołgi. Lecimy nisko. Hmm, woda jest taka tekstura na wodzie, powtarzająca się. Teraz wyskoczą, kurde, przeciwnicy i to mi nie pasuje. Patrzcie, tu mają samoloty. Na szczęście to jest niski poziom. Wydaje mi się, że większość osób nie ogarnia. Samolot jakoś dziwniej lata niż normalnie, jeśli chodzi o celownik, wiecie. Wydaje mi się, że może tu jest jakaś tryb jakiś bardziej zaawansowany. A może po prostu ja nie, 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 jakoś nie czuję tego.
O, tu już nasi strzelają. No i są też oczy-, oczywiście przeciwnicy. Tylko nie widzę samolotów przeciwnika. A, widzę! Po prawej, tu jest gdzieś. O kurde, ale wysoko. Są bombowce zapewne. Ja bombowca nie miałem. U nas też są bombowce, ale my akurat myśliwcami lecimy z, tutaj z kolegami. I dużo artylerii tu jest. Artyleria akurat się dość prosto zabija, jeśli chodzi o strzelanie samolotem. Dobra. Boję się tylko, że tu... O kurde, widzicie typa? Jak czapla w bajoro z... obniża wysokość i będzie bombardował. Aha, nie ma celownika. No ładnie, to teraz będziemy ten. I my chyba nie dostajemy informacji o tym, czy go trafiliśmy, czy nie. Można strzelać do typa. Nie ma problemu, widzę, że się odłączył od reszty swojej grupy. Strasznie szybki jest, wiecie? Żebym nie dostał z jakiegoś działa przeciwlotniczego czy czegoś podobnego. Koleś uciekł. O fuck, no właśnie o tym mówię, kurde. Dobra, skręcamy i wracamy do swoich. Nie będę typa gonił przez całą mapę. O fuck. No nie, ten ma jakiś taki znaczek japoński, to pewnie znaczy coś dużo, że jest super gościem albo coś, coś w tym rodzaju. Pieprzę go. Lecę prosto, zobaczę niżej, co on robi. Kurde, dwóch ich ja mam na sobie, czy co? Aha, tutaj, ja pierdzielę, no to będzie, nie będzie zbyt proste, powiem wam. Zwłaszcza, że mam dziurę w skrzydle. Trochę trafił, trochę nie. Nie umiem wykręcić za bardzo. No co ja mam zrobić, kurde, no przecież nie wykręcę. Kurde, nie umiem, nie umiem się po prostu obrócić, nawet bombowiec jest ode mnie bardziej zwinny. To jakaś jest chlewa akcja. Co to ma być? No zaraz się rozbije i tyle. Ach, no i tyle, jeśli chodzi o bitwę historyczną. Zobaczmy, zaraz będę miał drugi samolot. Ale to była masakra. Czemu ten bombowiec, kurde, lepiej skręcał niż ja?
Oj, chyba nie mam drugiego samolotu, wiecie? Bo tam było, że odrodzenie włączone, ale ja nie widzę. Aha, w tej misji nie możesz się odradzać. Ło, ale zajebisty samolot. A znaczy fajne malowanie miał. Odpadło mu wszystko. No dobra, powiem wam, że nie umiem grać w te misje historyczne. Chyba większość osób ma z tym problem. No i bombowiec mnie, kurde, o tego. Był bardziej zwinny niż mój samolot. Nie mam pojęcia zielonego czemu, ale tak wyszło. Za tą misję dostałem sto sześćdziesiąt punktów doświadczenia. No po prostu ekstra. To by było na tyle, jeśli chodzi o War Thunder misje historyczne. Napiszcie, czy wy macie lepsze po ten. Yy, czy wam lepiej idzie w misjach historycznych, a może jest jakiś sekret, który w nich tkwi. tkwi. Trzymajcie się wszyscy, do zobaczenia, papa.